Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją z cyklu Recenzja w 60 sekund. Tym razem coś z fantastyki, czyli najnowsza książka Terry'ego Pratchetta. Jest to jakby wydanie pierwsze, ale jakby ostatnie, a czyli ostatnia jego książka i jednocześnie pierwsza. Dlaczego? Bo są to jakby opowiadania Terry'ego Pratchetta, które napisał mając 17 lat dla jednego z czasopism, dla których pracował. Terry Pratchett, jeśli ktoś się interesuje jego twórczością, to wie, że rzucił szkołę mając właśnie 17 lat, bo uznał, że szkoła to nie jest coś dla niego i postanowił już zacząć pracować i pisać dla jednego z czasopism jako dziennikarz i też jako właśnie taki twórca takich krótkich opowiadań, opowiastek. I słuchajcie, to można porównać do takich opowieści dla dzieci, takich fantastycznych, ale nie tylko, bo też myślę, świetnie będą się przy tym bawili dorośli. Dodatkowo są one niesamowicie wydane, zobaczcie, i część grafik to jest właśnie, nie wiem czy tutaj, ale wiem, że jakby Terry Pratchett jak wydawał, to również on robił grafiki, natomiast tutaj nie, bo to jest ilustrował Mark Bich. Natomiast pierwsze opowiadania, tak jak mówię, te, które tutaj są, to wiem, że nawet sam Terry Pratchett wykonywał grafiki i rysunki do nich i zobaczcie, jakie one są często zabawne, jakby oddające treść tych opowiadań. Powiem Wam tak, krótko, niesamowita kreatywność, świetna ironia, poczucie wyobraźni, fantazji, coś niesamowitego. Jeśli lubicie fantastykę, ale nie tylko, jeśli chcecie się też poczuć jak dziecko, chcecie uruchomić w sobie tą kreatywność, to gorąco, gorąco Wam polecam. Myślę, że przy tej książce będą się bawili nie tylko, nie wiem, młodzież i dzieci, ale również dorośli. A jeśli lubicie też twórczość Terry'ego Pratchetta, no to to jest w ogóle Wasze must have. To tyle ode mnie. Miłego dnia Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.